Witam was, jestem Daniel Danieloski, a to jest y, nasz pierwszy odcinek y, Danieloski and Redstone. No tak, w tej serii będę pokazywał na przykład różne mechanizmy, mm, no i takie te. W tym odcinku pokażę nam na przykład, jak zrobić y, ukryte na przykład wejście do tych drzwi. Teraz wam pokażę, jak ona wygląda. Wygląda to tak, podchodzimy tutaj i drzwi nam się otwierają. Działa to na takiej zasadzie. Zaraz wam pokażę, jak właśnie takie coś można zbudować. Dobra, będzie nam jakoś potrzebne na dirtu trochę. No nie musicie oczywiście dirtu. Power slide'y, redstone, mm, takie tory. No i takie. Dobra. Pierw robimy tako. Dajemy właśnie tako, robimy z torami. Potem ciągniemy ile chcemy, no ale tylko nie za daleko. Mm, przepraszam. Takie y, już mm, zasilone tory. Ciągniemy tutaj, tutaj, tutaj. Tutaj też dajemy. <clears throat> Mm, tak, no też zasilamy. Tutaj robimy tak, tak, tak. Wtedy nam powstaje takie kółko. I teraz tutaj zamieniamy na płytkę naciskową i tworzy nam się wtedy takie coś. Teraz, gdzie jest wózek? Bierzemy, kurczę, gdzie on jest? Bierzemy zwykły wózek. Stawiamy go na tym torze. Czekajcie, dzień zrobię. I robimy właśnie tak. I jeżeli wejdziemy tutaj, to wózek zostanie popchnięty. Takim sposobem. Dobrze. Teraz przejdźmy, co robić dalej. Jeżeli chcecie, to na przykład yy, było takie, żeby ktoś na przykład zauważył drzwi, no to zróbcie sobie jak tam chcecie. Według mnie lepiej wygląda, że na przykład coś jest yy, ukryte. Czyli na przykład, zaraz wam zademonstruję. Takie jak ja drzwi na przykład zrobiłem. Tutaj musimy odwrócić biegun, tak jakby, tak mogę chyba powiedzieć. Dobra. Mm. Tutaj. Czekajcie, tylko muszę zobaczyć, czy to się zmieni. Chyba się zmieni.
Tak, zmieni się. Tutaj na przykład robimy mm, dalej to. Dalej. Przepraszam, dalej. Dalej. Tutaj na, już dajemy tutaj. Ups, przepraszam. Da, ciągniemy dalej. Teraz tutaj dajemy czerwoną pochodnię. Wtedy nam wyłącza się sygnał. Yy, dajemy to tak. I dajemy mm, żelazne drzwi. Ja radzę żelazne. Czekajcie, to tutaj jest? Nie. Tu jest, czekajcie. Ym, tutaj. Możemy te drzwi też owszem jakoś oprawić. To już jak to woli. No to też można sobie na przykład zamurować jakoś tako. Wiecie, ja to już zrobię. To jakoś no, fajnie wyglądało dosyć. Mm. No i co? No i co możemy z tym robić? Po prostu się cieszyć, że mamy taki fajny mechanizm. No i no, robimy taką górkę, żeby na przykład w escape'ach to też można wykorzystać. No i pchamy, tam wózek sobie jedzie i potem otwiera nam drzwi. No. I to chyba by było na tyle w tym odcinku, więc komentujcie, subskrybujcie i to by było na tyle, jak już mówiłem. Cześć!